Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Cywilizacji pięć. Ładnie zaśpiewałem, prawda? Tak bardzo radiowo. Teraz przydałaby się muzyka, ale nie mam licencji, bo chciałem taką fajną puścić. Nie mam licencji czyjejś, znanego wokalisty.
Ci, którzy zgubili marzenia, sami są zgubieni.
<gasps> Opera w Sydney. Jeden darmowy ustrój społeczny, tak? Koszty o, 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 zobaczmy ile kasy teraz na turę, sześćset czterdzieści cztery. Okej, lecimy pod ten ład, ł, ł, ład. Dobra, do piechoty, a później zmechanizowano. No i będzie git. Przemysłowa. Mm. Dobra, od razu uprzedzę. A, mam marmur. I okej. Okej. Na razie nie chcę wywoływać wojny przedwcześnie, bo tylko tak to mogę określić. Bo ta wojna i tak będzie. Wiedeń. Pomnik. Zdecydowanie. Tutaj ile punktów? siedemdziesiąt pięć, czyli nauka plus pięćdziesiąt procent, czyli dość dużo, <laughs> dość dużo na pewno. Szkoła publiczna. Giełda, giełda, kasy nie ma. Dobra, jest kasy dużo. Biblioteka. Uniwersytet. Spichlerz trzy tury, to spichlerz. Nie będzie, że uniwersytet. Nie będzie ten pomnik. Chinach. Nie ma ruchu jednostek. Będzie, musi być. Dokładnie. Tutaj jest git, tutaj jest git. A wy co? Wy uciekajcie. Byle dalej. Dobra, nasz czołguś zwiedził wszystko. Teraz mu się przyda tylko wycieczka do Genewy. No w Fezie tam już niezbyt pocieszone mordy, jak widzę. Ho, ho. Piechota zmechanizowana do Genewy. Co tutaj? Tutaj. Dobra. Gdzie mieliście jechać w ogóle? Dobra, niech staną tu. Na górze nikomu nie będą przeszkadzali. Właściwie to chyba coś tutaj jedzie na to miejsce. Bądź też te czołgi.
Aha, dobra. No mamy zgrupowaną armię. Wróg się zbliża, jednak atakują <laughs> pikinierami. Dobra. Osman mnie potępia, tak? Osmanin, który... Który jedyny trzymał ze mną. I Napoleon, który trzymał ze mną cały czas. Wystawili mnie. Ja nigdy nie... Nie, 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 nie zaczynałem wojny. No to wchodzimy. Czy tam wjeżdżamy? Czy whatever. Dobra. Mm. Co ja mam zrobić? Tych może upoluję po prostu. Dobra, tych zostawię ich w spokoju. Okej, wy jedziecie, tak? Czy wy... A, wy sobie śpicie ogólnie. No, bardzo, bardzo mądre. Ojej, co się dzieje? A, tutaj trzeba zmechanizować tą piechotę. Osmanie, wszyscy mnie potępiają, tak? No, o nich nic nie miałem, dopóki mnie nie potępili. Tutaj w ogóle się nie będę udzielał, bo nie ma co.
Ojej. Stary Sari. Właśnie, właśnie. Przecież ja tu mam śpiące jednostki. Latające. Tak. Druga jednostka. Proszę. I trzecia jednostka bombowca. Również proszę. Coś tam będę patyczkował. Z takim miastem. Laboratorium badawcze. Okej. Coś jeszcze musi się zadziać. Tak tutaj. Zostańcie. Wy sobie to śpicie. Okej. Teraz już nic nie powinno. Ale cisnął. No nie chcę ich już pogrążać. <laughs> A nie wygląda to dla nich zbyt ciekawie. No zdecydowanie nie wygląda to dla nich ciekawie. Rozbudowanie drogi, oczywiście. Czy trakcja kolejowa też może być? Myślę, że się nie pogniewają. Bum, bum. Ale tu będę miał dużo fajności. Dobra, co tam? Lecimy od razu bombowcami. Ty masz logistykę. To ciebie też użyjemy. Niech będzie ta piechota dla mnie. Hmm. Dobra, wjeżdżaj do tego miasta. Piechota. No przyłącz. Oj tam, oj. Zdecydowana wygrana, tutaj niewielka, ale zawsze. Dobra, lecimy tu. Okej. Nie dam mi rozwalić tej jednostki. Choć wybitną nie jest.
Jeps. No nie ma jak się porywać z mieczami. O, stolica. Mm. Lubię to. Ja też to lubię. Okej, jeszcze ten. Niech zaatakują. Podbijemy im miasto. Potępę. A co to jest? Pancernik, czyli tutaj jest dostęp do wody. To spoko lokacja. Jednym słowem nie mam na co narzekać. Okej. Ale jeszcze ci nie wjechali w ogóle. Mieli być gotowi do bitwy. A wyszło jak wyszło. Wyjedźcie tutaj. Zdecydowanie się to przyda. Trakcja. Sąd. Coś na zadowolenie. Stadion. Bo trzeba teraz zadowolić lud. Lud, a nie lud. Śpi.
Genewa powinna być moja. Przynajmniej powinna być. Co, co ty chcesz znowu, kretynie? Trochę mnie nie docenia chłopak chyba. A tutaj. Jeps. W czołg mi strzelili. O! Kto tam stoi? Kto to? Co to za wielki generał? Barkas. Hamilkar Barkas. Gdzie wrogi oddział? Aż się posram. Tutaj. Uciekajcie lepiej. Oni i tak będą uciekać. Nie wiem, dlaczego to odkryłem. Oraz jednostki. Spoko, ja wolę natychmiastowe leczenie. No, dokładnie. O! Teraz obczajmy, co tu się da zrobić, tak? Wait. Mhm. Oblężenie trzy. To jest jednostka. <laughs> Jeszcze raz jebutnie może. Bo uwielbiam. Oble... Oj, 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 oj. Dobra, niech się zmniejszają wpływy. Aha, kolejne, okej. No i teraz to już spokojny wjazd, nie? Jeszcze nie. Dobra, na stolicę to mogę jeszcze poświęcić jeden. I ciebie też. O. I proszę, jakie terytorium nagle. O ta, jakie tu, tu, po, po. Oni tutaj dość duże terytorium mieli. Znaczy mają jeszcze, jeszcze mają. Bum, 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 bum. Dzień dobry. Przełącz. Niezadowolenie trochę, trochę jest niezadowolenia. Jedźmy stąd.
Tutaj jeszcze, o, tu jest Warszawa. Przecież ona była gdzie indziej. O, mi się wydaje. Dobra, postrzelili mnie trochę, ała. I tyle z bólu. Medyna sto jeden, czyli oj, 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 ile sto jeden punktów nauki, to jest bardzo dużo. Okej. Jeps. Dość dystansowo. Okej. Okej, ja mam Loki. O, jeszcze tutaj. Są rzeczy, które się nie zmieniają. Nie, nie chcę wojny na razie. W następnej turze wywołam wojnę. Ojej, oj, dobra. Kolej zbudujemy przecież. Czuwaj na razie. Ty też se czuwaj. A ty też se czuwaj. Pamiętam o was na szczęście. Dwukropek gwiazdka. O, tutaj bomby atomowej nie opłaca się rzucać. Tylko sprzątania będzie. Czy jednak... A. Ty, no to nie jedziemy tam. Cofamy się. Aha, dobra, oni pikinierami występują. To połowę tu, może połowę tu.
Gelin pazarlığa tutuşalım.
My mamy płacić za umowę naukową. <laughs> Coraz bardziej chamscy stają się jednak ci Osmanie.
Stałem się śmiercią.
Tak, wiem. Kim się stałeś? Technologia... Technika rakietowa. Do czego prowadzi? Globalizacja, robotyka. Ekologia. Satelity. Oczywiście, że satelity.
Aha, dobra, <laughs> no to, to mamy miasto. Przynajmniej tak twierdzę. Ja się nie mylę za często. Ale co? Ale szachmat. Co to za miasto? Przecież na terytorium Genewy. Myślę, że już mogę nawet wkroczyć poważniej. A, a tak. Chyba mi gówno z to wyjdzie, coś tak czuję. Czy po prostu muszę tak, nie inaczej? O kurde. O kurcze, Bela. Elektrownia atomowa w Mekce. Czy wodna? Atomowa. Logistyka. No proszę. Jedno uderzenie tutaj. I drugie tam. Tak? Nie, no regeneruj się jednym. Teraz drugi bombowiec. Ten był używany. Nie. A drugi się regeneruje. Trzeci to w ogóle niech uderzy. O, tam. Wszystkie mają logistykę. Pierwszy ma. Drugi ma. Trzeci. Trzeci nie ma. Uderzaj. Aha, to, to trzeba przetransportować tu. Bo ma za daleko, okej. Kopalnia. Dalej. Wiedeń. Tu się coś robi w ogóle? Robi się, no tam monotonnie i powolnie, ale się robi. Tutaj. To jest dopiero atak. Mhm.
Dobra. Zostawiam to miasto, bo szkoda, szkoda chłopa. No szkoda trochę tego miasta. Miałem podbić Genewę, nie podbiłem Genewy. To podbiję w następnej turze i wtedy zakończę, jak już obiecałem. A się wszystko tą jedną turę przeciągnęło, no. Popatrz, o, popatrz. Bierz produkcję. To uniwersytet. Tu nigdy nie rozwinę tego idealnie. No chyba, że później będę się budował. Aha, przystań tu jest niepotrzebna zupełnie. Zmień produkcję. Na przykład na pomnik. Na przykład. Mhm. Próbują mnie wyniszczyć. Konnicą na czołgi. Dobra, udało im się. Ale tak szczerze mówiąc, to nic im to nie dało. Nie wiem, co się ich stało teraz z stolicą. Tutaj jest. Utarit, czy jakoś tak. Czy to jest miasto położone na pojedynczej wyspie? Jeśli tak, to mamy bardzo ciężko do zdobycia. Dobra, niech będzie boom. Dobra, tutaj jest... I wjeżdżamy. No co jest? Do cholery. Seriously? Ja pierd... Dobra. Jeps. Dzień dobry. Trzeba było zabijać? No myślę, że nie.
Bum. Bum. Taka najsłabsza jednostka nie wiedzie. Aż ta. Ale Genewa jest nasza, chociaż to. Chociaż jeszcze nie jest. Przyłącz miasto. trzydzieści jeden zadowolenia, bo już nie ma, no. Dobra, sąd w Genewie. Dalej, co? Oczywiście, że stadion. Nie Warszawa stadion. Nie o to teraz chodzi. Regenerate, please. Okej, wy jedziecie. Ale macie jechać tutaj. Koloseum też musi być pod zadowolenie. Dobra, czyli już mamy Australię tylko dla siebie. No i tutaj będzie problem. <laughs> Będzie trochę nudno. Dobra, regeneruj się. Nie wiem, czy będzie nudno. Na pewno będzie fajnie. Musi być fajnie, musi być zabawa. Tutaj bombowiec niech się regeneruje, bo dostał trochę. Nawet nie trochę, a bardzo, bo... Ta oni, oni na zasięgu ich mieli. Okej, to trochę zjebałem. To tutaj ogród w Wiedniu niech będzie. Dalej. Kolej. Szybka kolej miejska, sąd. I dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!